No i witajcie z kolejnego dnia remontu mojej oto 60. I jeszcze pierwsze co chciałbym powiedzieć, co z Fendtem, co z Fendtem, co z Fendtem. Cały czas pytania, kiedy Fendt, kiedy Fendt, czy Fendt będzie skończony. A więc najpierw takie małe sprostowanie. Na Fendta jeszcze czekam na części, bo zostały zamówione nie, jakby to powiedzieć, nie oryginalne, nie jakieś zamienniki, lecz dorabiane. Dorabiane firma, która się specjalizuje w dorabianiu takich oto części. Z tego co dostałem informację, jest teraz przedstawiona jakiś tam cykl pracy, którą musi jakąś wykonać. I jeszcze tam zostało tam jakieś tam coś do dokończenia i będzie to skończone. Także no ja tam nie cisnę jakoś tam zbytnio, żeby to już teraz, już, bo muszę mieć, muszę, muszę, muszę. Po prostu jak będą mieli zrobione, to podeślą, tak więc cierpliwości. Ale tam już może w tym tygodniu jeszcze to wszystko już przygotuję do składania, bo może już w przyszłym tygodniu będą te części u mnie. Tak więc cierpliwości, wszystko w swoim czasie. Takim tytułem wstępu chciałbym zacząć ten odcinek. A więc druga taka fajna informacja to już za chwilę. Kolejną fajną rzeczą w tym odcinku jest oto paczka od Szymona Krawczyka, widza kanału, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. A już za chwilę otwieram i zobaczymy, co w tej oto paczce jest. Na pewno przyda się w tym projekcie, bo chyba już wspominałem to w poprzednim odcinku, że pewna część jest już dość mocno wyeksploatowana, a ta część będzie służyć w tym ciągniku i myślę, że będzie odpowiedzialna za to, że te biegi nie będą się blokować, wyskakiwać i ona będzie trzymać właśnie to wszystko na swoim miejscu. Tylko teraz wiecie, co jest potrzebne? Potrzebny jest nóż. Potrzebny jest nóż, a ja go tutaj chyba nie mam. Tak więc ja chyba coś tutaj dorwę na szybkości. Może być nawet tam. O, tak, na szybko. Pyk, pyk, pyk. Taśma, ale chyba nie za mocno trzyma. O. Pięknie. O. Jest to nowa obudowa, lewarka zmiany biegów. Dźwigni, lewarka, jak to zwał, tak to zwał. Ale teraz bym potrzebował starą tą obudowę. Starą obudowę, ale to jeszcze nie wszystko, bo jeszcze jedna rzecz tu jest, której z tych części mam trochę. O, jest oto taka oto zaślepka, osłona tylniego wałka WOM. Żeby to zamontować, potrzebna jest ta przystawka do wałka starego typu, gdzie zabezpieczane było dwoma sworzniami. Ja tego nie mam, A takich obudów mam chyba nowych, chyba z 10? Pewnie będzie. Tak więc jeżeli ktoś jest chętny na takie coś, to może mnie odwiedzić. Jeżeli poprosi, to dostanie takie coś, bo co ja z tego zupy nie będę gotował. Dostałem, to też mogę <laughs> też trochę porozdawać. Tak więc bardzo dziękuję Szymonowi jeszcze raz. I co? Przymierzamy to, zobaczymy, w jakim stopniu jest użyta moja ta obudowa, a na ile będzie to mocniej osadzone, bo ten element jest dość istotny. Tak więc biorę tą starą obudowę i mierzymy. Tu już jest ta stara obudowa i to jest oryginalna obudowa jeszcze. A to już jest pewnie zamiennik. O, i zobaczmy. Tylko kurczę, tu by się przydała suwmiarka, wiecie? Bo co tu należy zmierzyć? To wystawanie tego oto elementu względem na przykład tego kołnierza. I tu ocenimy stopień zużycia. Tak więc mamy suwmiarkę i teraz o, możemy tak. I tutaj mamy 33,2, tak? Teraz sobie przekładamy ten element. Ten element też jest nieco wypracowany. Ale sobie o, tu włożymy. O kurde, ale tutaj jakby on jeszcze wyżej siedział. To o co tu chodzi, kurde. Jest lipa. Tu jest o. Tu jest 36. Coś nie halo. Ale jeszcze możemy zrobić sobie takie coś. Porównać wysokość całkowitą. A więc może w tym jest pies pogrzebany. Nie wiem, czy to będzie widać, ale o, mamy je równo ustawione. I zobaczcie, dosłownie koło centymetra jest ta stara budowa wyżej. Czyli to powinno być ok. Jeszcze zrobię jeden pomiar i zobaczymy. Nie wiem, czy będzie widać, ale o, bez pomiaru zobaczcie, ten kołnierz, ten tu odlew wystaje jakieś pół centymetra. A teraz włożymy sobie w starą obudowę i o, już pomału. O, czekaj, tak, nie? O, tak, w tą stronę, tak aby były oba jednakowo osadzone. O, i zobaczcie, tutaj dosłownie jest na zero. Dosłownie może milimetr wystaje, czyli ten element teraz jest jakieś 4 mm niżej osadzony i dzięki temu, jeżeli to mamy wyrobione, nie?
To tutaj nam się to przeskakuje, o zobaczcie, że tak, nie? A to musi być o coś takiego, o. Ta sprężyna musi być cały czas wciśnięta, żeby o, było takie klikanie mocno i wyraźnie i wtedy nam te biegi nie będą wyskakiwać i one będą zawsze na swoim miejscu. I mam nadzieję, że komuś pomogłem, komu zazwyczaj biegi wyskakują i że sobie poradzi z tym właśnie, z tą awarią poradzi. Dobra, ja biorę się za rozbiórkę tych zwolnic i działam dalej. Tak więc ta część ląduje do kubki tutaj, o, pyk. Tak więc teraz tak się mała kupa już robi tego wszystkiego. Tak więc może ktoś z Was tutaj coś sobie wyczai, typu filtr, stara chłodnica, raczej ona jest ogólnie szczelna, lecz na sztukę się nada, ale nic poza tym. To jest jakieś obudowy, nieobudowy, podesty, skrzynki akumulatorowe, haki, wszystko, jeżeli kogoś coś tutaj z tego coś tu interesuje, to niech da znać, bo ja tego już z powrotem nie będę montować, bo mam zupełnie inną koncepcję na to. A za chwilę Wam pokażę jaką. Dzisiejszy odcinek to będzie dużo gadania i gówno roboty, bo minął weekend i ja zamiast kurde nie myśleć o niczym, to tylko myślę, co tu można porobić, co tu zmienić. I kuźwa, dajcie spokój, taki bałagan mam na strychu, że nie pytajcie. Ostatnio byłem właśnie w robocie i tam patrzę, 63P, nie? I nie wiem, ilu z Was ma też 3 peki i one mają, niby oryginał to jest, niby oryginał, a więc tak, akumulator był tutaj z przodzie, na wsporniku, na obciążnikach. Akumulator niby fabrycznie, zamontowany fabrycznie i zamiast tutaj skrzynek były tutaj takie mocne podesty fajne, wyglądały jak fabrycznie. I one były z takiej blachy ryflowane, tak jak mają 30. Tak więc ja planuję sobie coś takiego tutaj zrobić, wywalić te skrzynki, bo to jest, dla mnie to jest wow, katastrofa. Mało co nie zahaczyć, zobaczcie, pogięte wszystko i to takie jest trochę do dupy. Tak więc to jest taka pierwsza zmiana. To będzie pierwsza taka zmiana tutaj. Będą te podesty takie zrobione. Druga zmiana to zamiast tego to całego plecaka, ten plecak cały idzie out, to jest praktycznie nowa pokrywa. Tutaj to była nowa założona, bo właściciel mówił, że to była nowa pokrywa założona, tylko zostało przezbrojone to wszystko. I ta pokrywa jest na sprzedaż oraz jeszcze mam drugą taką samą pokrywę, też nie popękana nic, te dwie pokrywy są na sprzedaż i zamiast tych tu pokryw będzie dorobiona tutaj taka gruba blacha i będzie dorobiona tutaj taki wał, no to będzie wał, Będzie taki, no to jest wał podnośnika z 80, on będzie skrócony, bo nic innego tu nie wymyślę. Dwa ramiona od 80, do tego dwa siłowniki po bokach, konsola od Zetora i tak właśnie to widzę i to będzie taki Powinien być już konkret podnośnik, bo teraz tak, to wszystko tu pozaślepiać, powywalać wszystko. To będzie więcej roboty kosztowało i pieniędzy niż dorobienie całkowicie nowej pokrywy, która będzie na krótkich śrubach, nie na takich długich szpilach zrobiona. Otwory montażowe do siedzenia będą wygwintowane fajnie, albo przyspawane takie, będą takie tulejki wyższe, takie żeby, no albo nawet taki jakiś tam wspornik do tego, to już jest naprawdę już mniejsza sprawa, takie mniejsze zło i wtedy to będzie miało, albo i z tego można prosto wyjście zrobić oleju i prosto wyjście na ten i do tego tylko wolny spływ fajnie zrobić. Kurde, może by tak to zrobił, tylko jak to zrobić tak, żeby to było ok. To właśnie jest to. Bo wtedy nie muszę nic wtedy przerabiać. Tam wszystko zostaje tak jak było i to by było zajebiste po takie podejście do tego. Może tak to przerobię. Tylko właśnie muszę znaleźć taką firmę, która by dorobiła właśnie taką oto pokrywę. Może wy znacie jakąś taką firmę tutaj z Pomorza, która by ogarnęła właśnie taki temat, takiej tej pokrywy. Myślę, że 2 cm taka płyta nad półtora mi się wydaje, że wystarczy. To jest dosłownie będzie, zobaczcie, to jest co 10 cm szpila. Także powinno to wytrzymać, a wał koła gdzieś będzie, tak jak tu jest pomiędzy tymi ostatnimi szpilami, tak samo by zrobić tu. Lepiej byłoby w tym miejscu, tak żeby one tu były. Tylko że no bym musiał przymierzyć właśnie te ramiona, a ramiona właśnie znalazłem na Allegro, ktoś tam sprzedawał dwa ramiona za 450 zł, te pod siłowniki wzmacniające, także takie, które ja szukam. Okazja zarobista, także są zamówione, pewnie na dniach też już będą. Zastanawiam się nad zestawami naprawczymi do silnika. Czy wziąć Ursusa, czy wziąć Primę, czy wziąć Male. Pomiędzy tymi trzema. A wy powiedzcie, który według was, z tych trzech, który według was będzie najlepszym właśnie zestawem do tego to silnika. I jeszcze zestaw kół rozrządu. Też się nad tym zastanawiam. Ostatnio widziałem jakąś gówno burzę na temat zestawów rozrządu Ursusa, że no, że jednak to tam nie jest takie, jak być powinno. I dużo ludzi sobie chwali zestawy Andori. Tak więc też prosiłbym was o jakieś tam wypowiedzenie się w tej sprawie, bo no kurde, ciekawie, chcę to zrobić raz, a dobrze, a nie tam kurde co chwilę to otwierać. No co prawda z Ursusem nie miałem żadnych problemów z częściami Ursusa, ale no inni może ma, nie tam ktoś pisał, że ma jakiś tam problem, że coś tam, że hałasują te koła, tak więc fajnie by było, jakbyście tam dołączyli się do dyskusji, bardzo będzie to miłe, a ja się w końcu wezmę za jakąś robotę, bo kurde nie zrobię nic. Nie wiem, czy to widzieliście tutaj, jeszcze to wam pokażę tutaj, o, taki oto wentylatorek mam do tej 60. Wentylator, zespół Zespół dwóch kolegów, czyli pedałów, na takim sporniku. Zbiorniczek no do wymiany będzie. No, myślałem, że się ostanie, ale on jest taki skruszony, ale objemka zostanie oryginalna i będzie to tak zamontowane. Co jeszcze? Alternator. Alternator chyba pochodzi z Nissana, tak więc będzie zamontowany. I tu kurde miałem taki, to tylko wymienię tylko to kółko. Albo na taki pasek zrobić kurczę kółko, to byłoby sztosik. Nie, założę zwykły na pasek klinowy i powinno też to chodzić. Jeszcze to jest, ten alternator jest z Piotrostalu. Kurde, tylko nie byle jaki alternator. Tak więc teraz nie powinno prądu zabraknąć. No ale jeszcze, żeby było mało tego wszystkiego, no to pomyślałem sobie nad tymi światłami roboczymi, nie? No to <laughs> sobie już wymyśliłem, patrzyłem na internecie i będę budował taką ramę antykapotażową taką i na tej ramie będą osadzone światła ostrzegawcze, jak i światło robocze. Masakra, bałagan na strychu nie z tej ziemi. Ale zobaczcie, to jedną rzecz. Tu ten dekelek robiłem, jak robiłem zwolnicę i zobaczcie, tutaj coś leciało. Tylko że ten dekielek był w stanie bardzo złym. I złożyłem go, myślałem, że będzie ok, ale jednak nie było ok. A zaraz zobaczymy dlaczego. On był odkształcony i zrdzewiały. Tak więc zaraz się zobaczy. Czym by mu to pierdyknąć? Kurde, wszystkie narzędzia wzięte. To... Dobra, może być to. O. O. I zobaczcie, to było niby wyczyszczone, a tu dalej była korozja. Nie było to dostatecznie uszczelnione. I tu się przesiąkiwało. Było dość grubo tego nawalone, bo to było tutaj bardzo mocno zużyte. O, zobaczcie, jakie tu jest cieniutkie to wszystko. I tutaj to się pociło. Ale na szczęście w tej fajnej paczce, co dostałem, mam taki oto nowy element, który będzie tu założony i ten problem będzie rozwiązany. Tak więc ja się biorę dalej do rozbierania i zobaczymy za chwilę.
No i teraz jestem właśnie na etapie ściągania drugiej zwolnicy, ale tu już się wycwaniłem, bo tam tego nie zrobiłem i to jest właśnie błąd. Odkręcenie dookoła tych wszystkich śrub to od pochwy, a tutaj na ciągniku jest to dużo wygodniej, bo nic tutaj nam nie ucieka, nic nie tańczy, a tam będzie męczarnia. Jeszcze wylałem, zobaczcie, przechyliłem zwolnicę, wylałem olej. Ciamajda. O. Te śruby wszystkie idą out. Są stare, poprzeciągane śruby, które już są... Kurde, tu przez ten pas nie idzie dojść. O, tak, tak. Dobra, to tu. O, jest. Wszystkie? Wszystkie. Teraz to oderwać tutaj. O, kurde. To będzie dopiero problem. Fajnie by było to jakoś stabilniej postawić. Nie na tym lewarku, tylko na czymś stabilnym. Kurde, coś trzeba wymyśleć. Dobra, taśmy trzeba popuścić. O. Dobra, ucieknie na bok? Ucieknie. O. I mamy. Teraz wyjazd. O. I wyjęte. Gorąco jest z tej ziemi. To wszystko teraz jest takie. Patrz na mnie, nie dotykaj, to trzeba będzie teraz na poważnie podeprzeć wszystko do składania. Tak, żeby to było naprawdę stabilne, ale najpierw trzeba to teraz umyć będzie. Dobra, się biorę za rozbiórkę tej zwolnicy i będziemy kończyć. Zobaczcie, to wszystko tutaj jest o, twarde i zdechłe. Dobra. Zabezpieczenie wypięte. Teraz zobaczymy, co tu siedzi. Dobra, to zwalamy tu. O. I teraz zobaczymy, jak to, w jakim stanie jest. O. I zeszło. Teraz tak. W jakim stanie to wszystko jest? No, szczęki do wymiany. Cylinderki by były, ale szczęki do wymiany. No i mamy zwycięzcę, zobaczcie. Simmering puszczał tutaj. Tu pełno oleju. I to był powód wycieku. Ale to wszystko jest tak dojechane, że ja nie mogę.
Tu z tymi śrubami się trochę męczyłem, bo tam ani nie przytrzymam kluczem, ani niczym. Ale jednak udało się to wykręcić. Sposobem wszystko idzie. O. A tak to właśnie, o. Tu w kąpieli olejowej ładnie pływało. O. Wszystko jest zaszmelcowane, także uszczelniacze do wymiany. I widzicie, pełno takich mankamentów jest do usunięcia, ale systematycznie będzie to naprawdę dobry ciągnik. Ale pewnie na sianokosy nie zdążę i będzie może na żniwa zrobiona. Może się uda, może nie. Ale za to będzie dużo odcinków. Wy lubicie oglądać, ja lubię tworzyć, więc wszyscy zadowoleni, nie? No, a także na tą chwilę będę kończył. Mam nadzieję, że się podobało. Dużo gadania było, nie? Mało robienia, dużo gadania. Ale następny odcinek będzie już wszystko wyczyszczone. Mam nadzieję, że ten silnik już wyjedzie tu, ten Deutz, bo miał już w zeszłym tygodniu wjechać, mi trochę już drażnił tutaj, bo szkoda mi tego miejsca, bo przeszkadza mi. No ale to nic. Ale duszno strasznie mają być popołudnione zburze. Pochmurno jest. A jestem cały zasapany. Także co? Ja kończę. Zwijam się i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.